Dzień dobry, panie Aleksandrze.
Dobry, bardzo miło.
Ja chciałbym z panem chwilę porozmawiać.
Dobry.
Niezwykle miło. Dziękuję serdecznie. Tak, od początku do końca.
Dzień dobry, bardzo miło, witam pana posła bardzo serdecznie. Jeszcze raz no jest jak miał uszkodzone. To jest chyba tekst jasno. 30 lipca 99. Wyjechałem stąd w 73 roku, czyli to jest szmat czasu. Ale nie zmienia to faktu, że ciągle 1/3 życia mojego jest związane z, 1/3 życia mojego jest związana z Białogardem.
Jak pan tak podjeżdżasz pod Białogard, wchodzi, wjeżdża do Białogardu, to trochę serce inaczej bije?
Tak, oczywiście, bo to jest zawsze i emocja, i wzruszenie, i też ciekawość, co się zmieniło, jak to wygląda. I już to uczucie takiej bliskości jest wraz z tymi wioskami przed Białogardem, bo to są miejsca moich wypraw rowerowych. Myśmy wtedy z grupą kolegów z klasy jeździli właśnie do Tychowa, do Podborska, no tam, żeby się wykąpać, żeby pojeździć, także w tym samym regionie człowiek czuje się bardzo swojsko.
Chciałbym powitać w szczególności pana Aleksandra Kwaśniewskiego, prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej w latach 95-2005.
Ta wystawa jest wystawą odznaczeń, które prezydent Rzeczpospolitej w ciągu, w moim przypadku, 10 lat, od roku 1995 do końca kadencji, do roku 2005 otrzymywał. I jest to wystawa, która, mam nadzieję, będzie interesująca zarówno dla mieszkańców miasta, jak i także turystów, którzy przyjeżdżają do Białogardu, ponieważ jest to wystawa, która uczy i historii, i geografii, i także myślenia państwowego. Wszyscy widzieli, że ten akt się dokonuje. Proszę bardzo, mówcie kiedy. 3, 2, 1. Już?
Tak. Dziękujemy.
Z której strony to zacznę?
Porozmawiamy o tym.
Odznaczenia są japońskie, odznaczenia wręczał mi osobiście cesarz Japonii.
Który to był, panie prezydencie?
Słucham?
Który to był ten order od cesarza?
To jest cały ten komplet japoński. Dzięki. Chodźcie, idziemy dalej zobaczyć.
Są rozmowy ze mną, pytania z pana powiedziałem przypadek. Jak również pożegnania ze szkoły też przypadek.